Lśniące okręty Rady Galaktycznej unosiły się wysoko nad powierzchnią skutej lodem Ziemi, jak wielkie owady krążące nad zimnym, martwym gniazdem. Każde z nich wyposażone było w najnowocześniejsze sensory, skanery kwantowe, osłony fotonowe i napędy pulsacyjne, technologiczne cuda, którymi lubili się przechwalać. A jednak w ich spojrzeniach nie było podziwu, tylko rozbawienie. Pod nimi leżała flota ludzkości, starożytna, zapomniana, zardzewiała. Zamarznięte wraki, których kadłuby przełamywał czas i mróz, leżały jak nagrobki pod wiekami śniegu, a obcy przybysze śmiali się, widząc, jak prymitywne narzędzia wojny niegdyś uchodziły za groźne. To były ich legendy? Zakpił admirał Wekor, stukając pazurem w swój tablet. Żałosne relikty żelaza i pary. Zabawne. Obok niego stała delegacja złożona z siedmiu różnych ras. Każdy z nich uczestniczył w wojnie, która zakończyła istnienie Terran. Ale żaden nie pamiętał, jak naprawdę brzmiało echo bitwy z Ziemią. W podręcznikach szkolnych młodych ras ludzkość była opisana jako odizolowany, butny, lecz ostatecznie słaby gatunek, który został pokonany i zamilkł. Lód był ich trumną i śmiech ich epitafium. Tymczasem wśród tych lodowych ruin powoli, ostrożnie, jakby odczuwał potrzebę milczenia wśród zmarłych, poruszał się jeden człowiek. Nazywał się Darin Holt. Nie był generałem. Nie był dyplomatą. Był mechanikiem. W rękach trzymał zestaw narzędzi z innej epoki. Stalowy śrubokręt, lutownicę termiczną, starą torbę z kablami. Nie miał broni. Nie potrzebował jej. Wiedział, że to, co miał zamiar obudzić, nie potrzebowało rozkazów, tylko iskry. Dotarł do pokładu bocznego okrętu zakopanego pod dziesięcioma metrami lodu, starego kolosa oznaczonego numerem Lewiatan dziewięć. Jego kadłub pęknięty, ale nie złamany, nosił na sobie ślady ostrzału, który kiedyś przeszył orbitę Ziemi. Holt pochylił się, wcisnął dłoń w szczelinę i przemówił cicho, niemal jak do starego przyjaciela. Jeśli jeszcze słyszysz, potrzebujemy cię. W środku coś zadrżało. Zamarznięte przez wieki przewody, oszronione styki i zakurzone panele sterowania, to wszystko wydawało się martwe. Ale Darin Holt wiedział lepiej. Siedząc w ciemnym wnętrzu Lewiathana, czuł pod palcami coś więcej niż zimny metal. Czuł napięcie, jakby śpiące serce maszyny wyczuwało jego obecność. Rozebrał górną pokrywę zasilania awaryjnego, odsłaniając ukryty rdzeń napędu jądrowego. Gdyby obcy z zewnątrz patrzyli teraz przez ściany lodu, zobaczyliby tylko drobnego człowieka klęczącego w cieniu kolosa, próbującego przywrócić do życia artefakt przeszłości. Ale nikt nie patrzył. Ich drony śledziły tylko temperaturę powierzchniową, nie zauważyły drgań w rdzeniu ani magnetycznego szarpnięcia, które powoli zaczęło rozbudzać systemy pomocnicze. Darin połączył mostek awaryjny z własnym interfejsem naprawczym. Sygnał powrócił trzaskiem, głuchym jak oddech starca. Przez chwilę nic się nie działo. Potem jedno czerwone światło zamigotało. Potem drugie.
Na końcu linia systemowa rozświetliła się jaskrawym błękitem i rozległ się niski, przeciągły dźwięk, który nie był głosem, ale brzmiał jak groźba. System inicjalizacji uruchomiony, zaskrzeczał komputer pokładowy. Użytkownik rozpoznany, Terran, dostęp pełny. Darin uśmiechnął się niepewnie, kiedy nad nim zapaliły się rzędy świateł. Lód zaczynał pękać. Z zewnątrz nie było jeszcze nic widać, ale pod powierzchnią budził się kolos. Systemy uzbrojenia zapisane w technologii analogowej, odporne na zakłócenia i niekompatybilne z nowoczesnymi standardami, powoli wychodziły z uśpienia. Nie było tam A I o syntetycznej grzeczności, nie było żadnych protokołów bezpieczeństwa. Był tylko kod bojowy, pamięć i cel. A jego pierwsze słowa po przebudzeniu nie były powitaniem. To było warknięcie. Zanim cokolwiek na powierzchni lodowej mogło się zmienić, zanim ktokolwiek spoza zrozumiał, że wewnątrz jednego z ludzkich wraków coś właśnie się obudziło, atmosfera na orbicie Ziemi przypominała bankiet pychy. Rada Galaktyczna urządziła pokaz, nie militarny, lecz polityczny, pełen obnoszenia się z supremacją. Ich flagowe okręty, lśniące i dźwięczne jak świątynie technologii, unosiły się nad niebieską planetą w formacji przypominającej kwiat rozkwitający w próżni. Wszędzie wokół nich krążyły transmisje, przemówienia, żarty, memy tworzone na żywo przez obcych, z których każde kolejne coraz bardziej drwiło z ludzi i ich prymitywnych metod wojny. Oni naprawdę kiedyś wierzyli, że stal wygrywa z promieniem kwantowym? Zaśmiał się oficer Raskari, a jego żołądek falował radośnie pod przezroczystą skórą. To tak jakby wierzyć, że kamień zatrzyma słońce. Może dlatego wszyscy wyginęli, dodał dowódca Krylit, rozciągając swoją twarz na cztery części w grymasie śmiechu. Ich statki wyglądają jak stare dzwony. Jednak wśród tych kpin ktoś się nie śmiał. Młoda naukowiec z planety Thelx o imieniu Aryka Ven, która po raz pierwszy miała okazję osobiście badać ziemskie wraki, dostrzegła coś dziwnego. Nie w samym lodzie, lecz w jego strukturze. Czuła delikatne drganie w swoim analizatorze, coś, co nie pasowało do pełnego zamarznięcia. Postanowiła zejść na powierzchnię z jednym z patroli zwiadowczych, ale nikt nie traktował jej ostrzeżeń poważnie. Tymczasem pod powierzchnią Lewiathan dziewięć wydawał się oddychać. Rurki cieplne tętniły ciśnieniem. Hydraulika ponownie zaczęła krążyć. Silniki, choć pokryte korozją, były zbudowane tak, by przetrwać apokalipsę, nie tylko zimę. Darin Holt klęczał teraz w głównym centrum dowodzenia, a jego dłonie były całe w lodzie, krwi i rdzy. Nie mówił nic, tylko słuchał, gdy komputer pokładowy samoczynnie inicjował kolejny etap. System uzbrojenia online, warknęło urządzenie. I wtedy w ułamku sekundy jeden z ekranów komunikacyjnych uruchomił się. Ale nie pokazał obrazu z powierzchni, pokazał obraz z orbity. Rada Galaktyczna śmiała się.
Ich głosy niosły się przez fale transmisji jak koncert pogardy. Chcecie wojny ze szkieletem? Śmiał się admirał Wekor. To proszę bardzo, niech sobie postrzelają z procy. Darin spojrzał w ekran. Potem powoli, prawie z czcią, sięgnął do jednej z dźwigni, przestawił ją i cicho powiedział. Pokazujcie im. I Lewiathan pokazał. Nie było światła, nie było ostrzeżenia, nie było sygnału zbliżającego się ataku. Było tylko jedno – nagłe rozdarcie ciszy. Z przestrzeni lodowej, gdzie przez setki lat zalegał spokój i śmierć, wydobył się dźwięk, pierwotny, głęboki, jak z wnętrza planety. Zagrzmiało, jakby sama Ziemia wypowiedziała słowo, którego sens był jednoznaczny – przebudzenie. W ciągu sekund nad lodem pojawiła się eksplozja pary, wyrwana przez aktywowane systemy ciśnienia. Wybuch, dźwięk i światło były tylko echem większej prawdy. Lewiatan podnosił się z grobu. Na orbitujących okrętach Rady nastała cisza. Śmiechy ucichły. Zaniepokojone sygnały zaczęły świdrować ich systemy komunikacyjne. Aryka Ven, która wciąż znajdowała się z patrolem na powierzchni, spojrzała z szeroko otwartymi oczami, gdy lód podniósł nią rozpadł tafla szkła, a z wnętrza ziemi wyłoniła się wieżyczka obrotowa o rozmiarze ciężkiego budynku, pokryta lodem i korozją, ale aktywna. Lufy drgały, jakby węszyły. I wtedy padł pierwszy strzał. Nie był to impuls plazmowy, nie był to promień fotonowy, to był pocisk. Stalowy, fizyczny, latający z prędkością hipersoniczną, taki, którego nowoczesne tarcze energetyczne nie potrafiły zneutralizować, bo nie był energią, był materią. Czystym gniewem fizyki. Pocisk trafił pierwszy z okrętów zwiadowczych należących do rasy Warlonów. Tarcza nie zareagowała. Wnętrzności okrętu eksplodowały w ciszy kosmicznej próżni, a jego wrak rozpadł się na trzy części, które zaczęły spadać ku atmosferze. Na mostku flagowego okrętu Rady zapanował chaos. Admirał Wekor stracił kolor na pysku, jego oczy rozwarły się do granic. Co to do cholery było? Krzyknął. Odpowiedź przyszła z drugiej strony. Kolejny okręt, tym razem należący do Jeszari, zgasł w ułamku sekundy. Tymczasem na ziemi Darin Holt tylko patrzył, jak jego ręce drżą, a maszyna, którą obudził, już nie słuchała. Ona pamiętała wojnę i miała własny rachunek krzywd. Niebo płonęło. Nie jak w legendach, ale dosłownie. Czarne chmury nad orbitą Ziemi zmieniły kolor, przetarte przez ogień eksplozji i smugę wraków, które jeszcze kilka chwil temu były okrętami galaktycznych flot. Dla Rady Galaktycznej był to moment, który miał być triumfem dyplomatycznej arogancji. Ich szczytne okręty patrolowe, wystawione wokół nieaktywnej Ziemi jako symbol porządku i kontroli, nagle nie były już w centrum pokazu siły, ale w epicentrum czegoś znacznie bardziej prymitywnego – terroru. Nie rozumieli, co właśnie się rozpoczęło, ale jedno było pewne – nie dało się już tego zatrzymać.
Na ekranach dowodzenia pojawiły się dane. Stare dane. Numery systemowe, oznaczenia, które były uznane za wymarłe od dziesięciu tysięcy lat. Wnętrze Lewiathana dziewięć, napędzane reaktorami plazmowymi, których rdzenie nadal miały własne życie, ożyło jak gardziel zapomnianego bóstwa. Darin Holt próbował jeszcze panować nad panelem, ale statki tej klasy miały własną wolę, własne algorytmy bojowe. I pamięć. Głęboką trzonową pamięć o galaktycznej wojnie, w której ludzie walczyli nie dla chwały, ale dla przetrwania. Kiedy pojawiły się kolejne jednostki spod lodowych wraków, obraz był niemal mistyczny, niczym zmarli wychodzący z katakumb. Statki linii Harrower, Vindicator, Colossus, każda jednostka inna, każda zapomniana. A jednak żadna nie zardzewiała w duchu. Wszystkie odpowiadały na pierwotne wołanie. Aktywacja bojowa Terran Order siedem. Tarcze okrętów Rady pękały. Nie od nadmiaru ognia, ale od nieprzewidzianej natury uzbrojenia ludzi. Bo stare ziemskie działa nie działały na tej samej zasadzie, co współczesna broń energetyczna. One miały impet, miały wagę, miały gniew historii zaklęty w ogniu i stali. A galaktyka, przyzwyczajona do błyszczących zabawek i cybernetycznych strategii, nie wiedziała, jak walczyć z czymś, co istniało, zanim powstały ich imperia. I wtedy pojawił się sygnał, nie z Lewiatana, z innego wraku, starszego, większego, zapomnianego nawet przez ludzką historię. Tu mówi Katedra Równonocy, aktywacja bojowa, rozpoznano sygnaturę, wróg galaktyczny. Darin otworzył usta, nie znał tej jednostki. Nikt nie znał, ale jej cień unosił się nad biegunem północnym jak kruk nad polem bitwy. I kiedy pierwszy raz od tysięcy lat odezwała się, galaktyka zamilkła. W głównej siedzibie Rady Galaktycznej w odległym sektorze Lucent Prime panował chaos. Transmisje z orbit Ziemi były fragmentaryczne, pełne trzasków, zakłóceń, ale to, co dało się odczytać, wystarczyło, by wywołać globalną panikę. Członkowie rad komandorskich krążyli nerwowo po aulach, przekrzykując się, pokazując obrazy, wraki ich własnych flot, niszczone przez coś, co, według wszelkich danych, nie powinno już istnieć. To niemożliwe, wrzeszczał generał Velut z rasy Prismek, bijąc swoimi mechanicznymi kończynami w holostół. Oni nie mogą mieć tych jednostek. One są starsze niż nasza historia. I właśnie dlatego nikt nie wiedział, że wciąż istnieją, powiedziała cicho przewodnicząca Rilawaj, najstarsza w Radzie. To nie są tylko statki, to są relikwie wojny. I ziemia, choć milcząca przez tysiące lat, nigdy nie przestała ich strzec. Wróćmy na ziemię, gdzie niebo pękało pod siłą detonacji orbitalnych.
Każda jednostka, którą zdołano reaktywować, miała własny fragment pamięci. I każda niosła w sobie echo ostatniego rozkazu ludzkości sprzed ich milczenia. Czekajcie. Nie na sygnał, nie na koniec, ale na moment, kiedy znów będzie trzeba pokazać, czym jest człowieczeństwo, kiedy jego gniew zostanie wezwany przez arogancję. W centrum dowodzenia Lewiathana Darin już nie kontrolował. On świadkował. Obserwował, jak wokół planety, niczym prastary pierścień śmierci, formuje się linia bojowa ziemskich duchów. I każdy z tych statków, choć martwy dla historii, żył w swoich systemach. I wtedy wydarzyło się coś, czego nikt nie przewidział. Sygnał katedry równonocy został odebrany przez inne jednostki, nie tylko na Ziemi. W odległych zakątkach Drogi Mlecznej, w zapomnianych polach asteroid i zatopionych księżycach zaczęły się budzić inne konstrukty, inne duchy wojny, inne pomniki ludzkiego geniuszu i rozpaczy. I wszystkie odpowiadały jednym kodem. Terran Directive Confirmed, Ready for Retaliation. Rada już nie śmiała się, nawet nie mówiła, bo to, co przez wieki uważano za wygasłe, tylko spało. I teraz, obudzone przez rękę jednego mechanika i butę galaktycznych potęg, zaczęło się ruszać. Nie jak nowoczesna armia, ale jak lawina wspomnień, która nie zapomniała, kto ją kiedyś zmusił do snu. Przez chwilę, która zdawała się trwać wieczność, cały hangar wypełniła nieruchoma cisza, jakby sam wszechświat wstrzymał oddech. Główny mechanik, Elian Stroud, stał samotnie przy konsoli kontrolnej. Jego dłoń wciąż spoczywała na czerwonym przełączniku, który właśnie aktywował rdzeń energetyczny statku. Wokół niego obcy inżynierowie, obserwatorzy Rady i wysłannicy imperialni stali w osłupieniu. Zamarli jak posągi, z szeroko otwartymi oczami i ustami, nie mogąc uwierzyć w to, co właśnie zobaczyli. Z wnętrza masywnego korpusu ludzkiego pancernika zaczęły dochodzić dźwięki, niepokojące wibracje, drżenie metalu, dźwięk systemów inicjujących cykle aktywacyjne, jakby coś dawno martwego właśnie zaczynało oddychać na nowo. Światła kontrolne pulsowały, najpierw słabo, potem coraz intensywniej, aż rozświetliły ciemność czerwonym blaskiem gotowości bojowej, ostrzegając jak ryk smoka budzącego się z głębokiego snu. Elian, nie odrywając wzroku od głównego ekranu, wyszeptał do siebie. Ona nie była martwa, ona tylko czekała, aż człowiek ją przywoła. Statek zadrżał, a podłoga hangaru rozkołysała się pod stopami wszystkich obecnych, gdy antyczne systemy broni, uznane za dawno zardzewiałe i bezużyteczne, rozpoczęły pełny cykl kalibracji. Głowice plazmowe wysunęły się ze skrytek, działka reliktowe z przeszłości przeskanowały otoczenie, a namierzające sensory, o zasięgu większym niż którakolwiek technologia Rady, skierowały się ku niebu, jakby sam statek wiedział, że czas pokoju właśnie się zakończył.
Na ekranach pojawiły się znaki, których nikt z galaktycznych specjalistów nie potrafił zdekodować, ale Elian wiedział, co oznaczały. To były koordynaty celów, które pamięć bojowa statku przechowywała od czasu ostatniej wojny, sprzed tysiącleci. Jeden z delegatów Rady cofnął się przerażony, z trudem powstrzymując odruch wymiotny, kiedy zobaczył aktywację dział magnetycznych, które według raportów nigdy nie powinny były zadziałać ponownie. Wtedy głos z wnętrza statku, kobiecy i potężny, odezwał się przez system komunikacyjny. Jednostka Czerwony Zmierzch gotowa do służby. Autoryzacja, człowiek wykryty. Wróg oczekuje rozkazu eksterminacji. Elian spojrzał na nich wszystkich, a jego wzrok był spokojny, lecz wypełniony czymś, czego nie mieli nigdy zrozumieć, ludzkim gniewem wywołanym zapomnieniem. Z początku nie chcieli przyznać, co właśnie widzieli. Delegaci Rady Galaktycznej, dumnie odziani w ceremonialne szaty, stojący na podestach z białego srebra, przyglądali się ekranom i strumieniom danych ze zmrożonymi sercami, jak dzieci, które wreszcie zrozumiały, że potwór pod ich łóżkiem naprawdę istniał, a co gorsza, teraz się obudził. Statek, który nazwali wrakiem i reliktem, teraz otwarcie rozmawiał z Elianem, rozpoznając go nie jako intruza, lecz jako kapitana. Głos jednostki, syntetyczny, lecz na wskroś ludzki, przekazywał kolejne linie kodu, które otwierały wrota bojowe, aktywowały plany taktyczne i nanobazy ofensywne umieszczone w ukrytych kanałach kadłuba. I wtedy stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Pierwszy z admirałów Rady, stary Trewak z rodu Iar, uklęknął. Nie dlatego, że został ranny. Uklęknął, bo zrozumiał. Ich cała cywilizacja, ich cała technologia, ich cała broń i duma nic nie znaczyły wobec czegoś, co przetrwało tysiące lat i wciąż było gotowe do wojny. Reszta za nim uklękła również. Jedni w szoku, inni ze strachu, a jeszcze inni w niemym błaganiu o łaskę. Elian stał w centrum tej ciszy i nie powiedział ani słowa. Powiedział, że milczenie człowieka w tym momencie mówi więcej niż wszystkie przemówienia rad razem wzięte przez całą historię galaktyki. W ciemnościach sterowni, gdzie tylko ciche buczenie reaktorów i pulsujące światła dawały świadectwo życia statku, Elian dotknął konsoli i wypowiedział jedno słowo. Aktywacja. Tego momentu nie można było już zatrzymać. Dookoła hangaru zniknęły wszelkie znane zasady fizyki. Z jednej strony otwarły się przestrzenne bramy, przez które zaczęły się teleportować inne jednostki. Statki o architekturze zapomnianej, zbudowane z materiałów, których żadna rasa galaktyczna już nie produkowała, a jednak one istniały, prawdziwe, gotowe, wieczne. Flota Ziemi, ta, którą wszyscy uważali za wymarłą, znikniętą, zmiażdżoną przez czas, powróciła z głębi gwiazd jak duchy przodków, lecz nie po to, by się zemścić, ale by przypomnieć. Przypomnieć, że człowiek nie potrzebuje wielkich słów, by wywołać ciszę. Że ludzkość nie musi krzyczeć, by galaktyka zamilkła.
Że Ziemia, zapomniana i wyśmiewana, była zawsze czujna. I kiedy galaktyka wreszcie zamilkła, Elian spojrzał przez iluminator, widząc powrót ludzkiej armady i wyszeptał. To nie zemsta, to tylko pamięć. I wy teraz musicie zapamiętać. W tej jednej chwili cała galaktyka zrozumiała, że nie istnieje potężniejszy przeciwnik niż człowiek, który przez tysiące lat milczał nie z powodu strachu, lecz z wyboru. Nie było już huku dział, nie było wybuchów, krzyków, rozkazów, ani nawet dźwięku silników. Tylko to głębokie, paraliżujące milczenie, które rozlewało się przez sektor jak dym po wygasłym pożarze. Statki Rad, które jeszcze niedawno wystrzeliwały salwy z pełnym przekonaniem, teraz dryfowały bezwładnie wśród chmur lodowych. Ich kadłuby przebite w miejscach, które miały być niezniszczalne, ich systemy komunikacyjne martwe, a mostki opustoszałe. Każdy kapitan, który przeżył, każdy oficer z wyższego szczebla, który wcześniej gardził ziemią, teraz siedział z pochyloną głową nad panelami, których nie potrafił już odczytać, ponieważ nie rozumiał języka, w którym pisana była ta nowa groza. Bo to, co zobaczyli, nie było wojną. To był werdykt. Trybunał ciszy, w którym ludzkie duchy, zamknięte przez wieki w kadłubach starożytnych okrętów, przemówiły nie bronią, lecz samą swoją obecnością. Jedno spojrzenie na formację U S S Black Star i jej siostrzanych jednostek wystarczyło, by wśród najwyższych dowódców imperiów zapadł konsensus. Nigdy więcej. Nigdy więcej pychy, nigdy więcej drwin wobec ziemi, bo jeśli milczenie potrafi zburzyć imperia, to jaką apokalipsę może przynieść ludzka odpowiedź? U S S Black Star, największy spośród ludzkich kolosów, powoli zawrócił w ciszy, zostawiając za sobą tylko zamarznięte wraki, zmiażdżone dumy i niedopowiedziane pytania. Jej kadłub, pokryty mechem mikroskopijnego kosmicznego lodu, lśnił w świetle pobliskiej gwiazdy niczym trumna nieśmiertelnego. Piękna i przerażająca, dźwigająca na sobie wspomnienie wszystkiego, co zostało utracone. Gdy dryfowała ku granicom sektora, jej czujniki wciąż aktywnie monitorowały cały teatr wojny, jakby ostrzegały. Spróbujcie jeszcze raz. Rada, zamiast wysłać eskadrę pościgową, zorganizowała milczącą ceremonię pokuty na orbicie martwej stacji. Wysłannicy najstarszych ras klęczeli przed pustym ekranem transmisyjnym, bo nie mieli odwagi spojrzeć człowiekowi w oczy. A Elian? Elian siedział samotnie w centrum dowodzenia, otoczony cichym szumem systemów, i nie powiedział już ani jednego słowa. Powiedział, że jego zadanie się zakończyło i nie było potrzeby wypowiadać nic więcej. U S S Black Star odleciała nie w chwale ani triumfie, lecz w czymś o wiele silniejszym. W pamięci. I od tego dnia każde dziecko w galaktyce, niezależnie od rasy, znało jedno imię i jedno ostrzeżenie. Nigdy nie mierzcie ciszy Ziemi swoją hałaśliwą siłą. Bo kiedy duchy ludzkości się budzą, nawet galaktyka przestaje oddychać.